Witamy innych miłośników cyfrowych walut. W ostatnim czasie sugerowałem rychły wzrost w dziedzinie kryptowalut. I rzeczywiście, Bitcoin poszybował w górę, wywołując ciekawość, kiedy XRP pójdzie w ich ślady. Dzisiaj zagłębiamy się w przyczyny obecnej stagnacji XRP, katalizatory potrzebne do tego, aby nastąpił równoległy wzrost Bitcoina i ostatecznie osiągnął niespotykane dotąd wyżyny. Dodatkowo natknąłem się dzisiaj na rewelację, która znacząco wzmacnia moją wiarę w potencjał Ripple do przyćmienia konkurentów w dłuższej perspektywie. Ta wiedza to ukryty klejnot, który wielu przeoczył, a mimo to podkreśla wyjątkowość stworzenia Ripple za pomocą XRP, wyczynu, którego prawdopodobnie nie da się powtórzyć. Twoje zaangażowanie w te treści jest nieocenione. Jeśli uznasz te spostrzeżenia za pouczające, będę wdzięczny za kciuki w górę i subskrypcję, aby móc kontynuować tę wspólną podróż. Osobom poszukującym wiarygodnego źródła XRP polecam Uphold, giełdę, która jest nie tylko moim ulubionym wyborem, ale także obecnie organizuje oszałamiającą rozdawajkę XRP w wysokości 100 tysięcy jednostek. Nie pozwól, aby ta okazja przemknęła obok ciebie, link do dołączenia do Uphold czeka na ciebie poniżej. Przejdźmy teraz do dość zabawnej aktualizacji. Ci, którzy przyłapali moją poprzednią dyskusję, mogą pamiętać moją krytykę listy CoinDesk mających wpływ na kryptowaluty do 2023 roku listy, która, ku mojemu przerażeniu, była pełna wątpliwych postaci i całkowicie pominęła Ripple. Jednak zrządzeniem losu na najnowszej liście CoinDesk na rok 2023 znalazł się Brad Garlinghouse. Chociaż wątpię, czy mój komentarz wpłynął na ich decyzję, włączenie to oznacza zmianę narracji wokół Ripple i XRP. CoinDesk przyznał nawet, że najbardziej wpływowa nagroda 2023 powinna objąć całą społeczność XRP. To uznanie jest świadectwem kluczowej roli, jaką armia XRP odegrała w ochronie branży kryptowalut przed potencjalnym zatarciem przepisów. Pomimo moich wcześniejszych skarg dotyczących produktów CoinDesk, odświeżająco jest widzieć ich nowo odkryte uznanie dla prawdziwych pionierów tej przestrzeni. Przejdźmy teraz do kluczowego tematu, który zaprząta wiele umysłów, zagrożenia ze strony głównych instytucji finansowych dla dominacji Ripple. Czy przy swoim ogromnym bogactwie, rozbudowanych zespołach inżynieryjnych i ogromnych budżetach na badania i rozwój te giganty nie mogą po prostu naśladować, a nawet przewyższać osiągnięć Ripple dzięki XRP? Aby rzucić światło na tę kwestię, rozważ listę instytucji ubiegających się o ETF typu Spot Bitcoin i zanotuj wybranych przez nich depozytariuszy. W rozwijającym się krajobrazie finansów cyfrowych mnóstwo instytucji zwraca się do Coinbase po usługi powiernicze, z godnym uwagi wyjątkiem Fidelity, która przyjęła samodzielność. Tendencja ta rodzi krytyczne pytanie, dlaczego ci finansowi giganci nie zarządzają własnymi aktywami cyfrowymi? Odpowiedź leży w ich nieznajomości skomplikowanej mechaniki kryptowalut. Ze względu na brak wiedzy specjalistycznej, jaką posiada Coinbase, instytucje te wahają się przed podjęciem samodzielnej opieki, domeny wymagającej głębokiego zrozumienia bezpieczeństwa kryptograficznego i technologii blockchain. To wahanie mówi wiele o ich zdolności do innowacji w przestrzeni kryptowalut. Jeśli samoopieka, podstawowy aspekt zarządzania aktywami cyfrowymi, jest poza ich zasięgiem, jak można oczekiwać, że będą pionierami złożonych rozwiązań finansowych, takich jak transgraniczne systemy płatności lub sieci płynności?
Rzeczywistość jest brutalna, nie mogą. Bez niezbędnej sprawności technicznej instytucje te nie są słabo przygotowane do wykorzystywania kryptowalut do tworzenia wyrafinowanych instrumentów finansowych. Wejście do Ripple, firmy, która od 2014 roku przoduje w wykorzystywaniu XRP do bezproblemowych transakcji. Doświadczenie Ripple w opracowywaniu produktów takich jak On Demand Liquidity, ODL i centra płynności stawia ją o lata świetlne przed tradycyjnymi instytucjami finansowymi. Ta wiedza to nie tylko przewaga konkurencyjna, jest to wzór zaufania dla tych instytucji, gdy poruszają się po niezbadanych wodach finansów cyfrowych. Przyszłość systemów bankowych i płatniczych może zostać zrewolucjonizowana przez monety typu stablecoin, a pojawia się duże pytanie, czy instytucje te stworzą własne waluty cyfrowe, czy też zwrócą się o wskazówki do pionierów takich jak Ripple. Biorąc pod uwagę ich obecne wyzwania związane z samoopieką, wydaje się nieuniknione, że będą opierać się na wiedzy specjalistycznej uznanych podmiotów zajmujących się kryptowalutami, aby rozwiązać te złożone problemy. Kryptowaluta stanowi bardziej efektywną alternatywę dla konwencjonalnych szyn finansowych, jednak bez możliwości wykorzystania tej technologii instytucjom grozi starzenie się. Strategia współpracy Ripple, polegająca na pomaganiu tym instytucjom w rozwijaniu ich produktów w oparciu o księgę XRP, jest nie tylko wizjonerska, to jedyna realna droga naprzód. Chociaż niektórzy spekulowali, że instytucje te mogłyby niezależnie konstruować własne systemy, rzeczywistość ich ograniczeń technicznych rozwiała tę koncepcję. Samodzielna opieka, rutynowa praktyka indywidualnych entuzjastów kryptowalut pozostaje przeszkodą dla tych finansowych gigantów. Podkreśla niezastąpioną rolę, jaką firmy takie jak Ripple, Circle i Coinbase odegrają w kształtowaniu nowej generacji produktów finansowych. Podejście Ripple nie polega na zakłóceniach czy dominacji, ale na fundamentalnym wsparciu, pomagającym w odbudowie systemu finansowego od podstaw za pomocą rozwiązań opartych na księgach XRP. Nie można przecenić strategicznego położenia Ripple. W miarę jak cena bitcoina rośnie, sygnalizując zwyżkowy trend dla całego sektora kryptowalut, staje się coraz bardziej jasne, że zaawansowana pozycja Ripple na rynku nie jest w pełni doceniana. Ich przewidywanie i innowacyjność odegrają kluczową rolę w ewolucji globalnego systemu finansowego, oferując potężne świadectwo transformacyjnego potencjału kryptowalut. W dynamicznym świecie aktywów cyfrowych wokół ruchów XRP panuje wyraźny szum i wyczuwam zbiorowe oczekiwania panujące w społeczności. Przeanalizujmy sytuację z jasną głową, dobrze? Rynek jest bestią samą w sobie, często kołysaną przez makroekonomiczne wiatry, których wielu nie jest w stanie pojąć. Pośród kakofonii głosów przepowiadających upadek bitcoina do niewidzialnej głębokości, utwierdzałem się w swoim przekonaniu, że fale się odwracają i że jesteśmy u progu byczego odrodzenia. I oto bitcoin poszybował w górę, wspinając się ze skromnych 15 tysięcy dolarów do oszałamiających 42 tysięcy dolarów, zwiastując początek hossy, która wywołuje zachwyt wśród wielu osób.
Radość jest namacalna, gdy Bitcoin rozbija pułap 40 tysięcy dolarów, ale skupmy się na XRP. Niektórzy wyrażają zazdrość, inni zaniepokojenie, obawiając się, że XRP zostanie pozostawione w cyfrowym kurzu. Ale historia dała nam cenną lekcję, XRP ma swój własny rytm, swój własny taniec z rynkiem. Nie tylko rzuca cień na rozwój Bitcoina, czeka na swój czas, nabiera rozpędu, aż będzie gotowy do ataku, a następnie gwałtownie rośnie, podążając meteoryczną trajektorią, która wprawia widzów w podziw. Ten wzór nie jest zwykłym zbiegiem okoliczności, to powtarzające się zjawisko. Bitcoin może poszybować w górę, ale XRP? To katapultuje. Niewtajemniczonym rozwój Bitcoina może wydawać się szybki, ale dla tych z nas, którzy są zaznajomieni ze zmiennością kryptowalut, pojawienie się XRP naprawdę zapiera dech w piersiach. Niewtajemniczonych może niepokoić obecny spokój XRP, ale dla doświadczonego obserwatora jest to znajome preludium do spektakularnego występu. A teraz, dzięki przejrzystości regulacyjnej podobnej do tej w przypadku Bitcoina, XRP stoi u progu nowej ery. Wprowadzenie na rynek funduszy ETF z XRP jako kluczowym elementem stanowi świadectwo ich rosnącej legitymizacji i potencjału. Gdy światło reflektorów padnie na Bitcoin, jest tylko kwestią czasu, zanim kaskada uwagi i kapitału popłynie w stronę XRP, jak to miało miejsce wielokrotnie. Czy zatem waham się w mojej wierze w rychły wzrost XRP? Nie jest w najmniejszym stopniu. Obecne trendy rynkowe tylko utwierdzają mnie w przekonaniu, że moment XRP jest nieuchronny. A dla tych, którzy chcą nawiązać kontakt z podobnie myślącymi entuzjastami, zagłębić się w zawiłości mojego portfolio lub po prostu zaangażować się w dyskusję, platformy społecznościowe oferują bramę do społeczności wglądu i wiedzy specjalistycznej. Na zakończenie pragnę wyrazić moją wdzięczność za przyłączenie się do mnie w badaniu potencjału rynku. Twoje wsparcie w postaci polubień i subskrypcji napędza moją motywację do dzielenia się tymi spostrzeżeniami. Do następnego razu pamiętajcie, wzór XRP to cierpliwość, po której następuje gwałtowny skok, a wraz z obecnym wzrostem Bitcoina, scena jest przygotowana na to, aby XRP zabłysło.